Witam serdecznie wszystkich. Chciałem pokazać gołąbki takie na pustym sezonie, ale co do jedzenia. Są nauczone, że gdzie ja, to tam lecą i gołębie. Gołębie tak jak teraz pod słońce to tak za bardzo nie widać, jak w locie, jakie te gołębie są. Ale, ale tutaj zobaczymy je na ziemi. Lecą i reszta. O, tutaj fajny ten gołąb jest taki jeden. Ale bardzo ostre słońce. Fenomenalna jest pogoda. Jak na szóstego grudnia, no to naprawdę pogoda jest wybitna. Miejmy nadzieję, że nie będziemy otwierać e, sezonu lęgowego już w lutym. Może w marcu. No ale jeszcze się wszystko może zmienić. Chciałem też pokazać, co dostają, bo nieraz mam takie pytania, co dostają do jedzenia te gołębie. No to jak mroziło, to miały, to miały pięćdziesiąt procent jęczmienia, dziesięć procent pszenicy, dwadzieścia procent super diety z M D M-u, no to tam jest, no to różne tam są składniki, no ale ta super diety dwadzieścia procent i resztę, i resztę to już miałem mieszankę owiec bezłuskowy dwa procent, później rzepak, rzepak słonecznik po trzy procent, siemię lniane dwa procent i e, trochę konopi, trochę konopi, no i, i w sumie chyba tego, no i sorgo, o sorgo, tam dość też sporo tego sorgo. No mniej więcej mieszanka, no słonecznik, nie wiem czy, czy widać. Na ręce może pokazał. Nie wiem, czy dam radę to na ręce pokazać. Ja kupuję ziarno naprawdę jakościowo. Jakby jęczmień zobaczył, on jest bardzo czyściutki taki. I pszenica. Ja kupuję w Krakowie na Zbożowej. To jest, oni to są dystrybutorem nasion do siania. Taki siewny, typowy sklep. Troszeczkę drożej niż e, zwykła pszenica czy jęczmień, ale jakościowo to bez porównania. I wszystkie tam ziarna tam kupuję, jakby, nie wiem, czy widać dobrze, ten jęczmień to taki żółciutki jest. Żaden, żadne ziarenko nie ma kolców. Bardzo, no i co też ważne w tych nasionach, to to, że nie ma w ogóle pyłu. To jest bardzo, naprawdę bardzo czyściutkie e, zboże. No i ja odleciałem. I nie ma problemu, nie ma problemu e, cokolwiek domieszać, czy witaminy, cokolwiek jakby się chciało domieszać. No i, te, no i ogólnie dla, dla gołębia nie mają już takie, te, takie po kombajnie nieraz jak dla kur kupuję, to może delikatnie tańsze to jest, powiedzmy dziesięć złotych na, na stu kilach e, e, pszenicy, no i jęczmień, no to tam wychodzi złoty, złoty dziesięć za, za kilo, nie? I, i, ale jakoś bez porównania, tak, że jak mam zapłacić osiemdziesiąt złotych e, tutaj u, u chłopów, co, co takie to, to zboże, to, to takie nijakie jest, to wolę dopłacić te dziesięć złotych i nawet dla kur kupić to lepsze zboże. Zaraz zawołamy. No i lecą. Strasznie pod słońce, to nie będzie widać. Pogoda jest bezwietrzna, ale te gołębie takie. Nie wiem, czy widać coś, cokolwiek, bo bardzo pod słońce jest. Niektóre gołębie są fajne. No ja już gołębi nie ganiam. Wypuszczone są akurat dzisiaj do kąpania. Tam miały sprzątnięte, uzupełnione gryty. Gołębnik przy każdym sprzątaniu jest dezynfekowany. Teraz jak jest, są takie mokrzejsze dni, takie zimowe, jesienne, to dezynfekuję e, tym dolfosem, czy e, do dezynfekcji w proszku, w, takim w pudrze. A latem no to już takim płynnym dezynfekuję. Także, że tego. No i to zdezynfekowane, gryty uzupełnione. To co nie zjadły gołębie, dostają kury, także się nic nie marnuje. Tak samo ze zbożem, jak nieraz coś tam przeleci, to już raczej te gołębie już nie dostają nic z ziemi. A kury zjedzą. A tutaj leci taki fajny samczyk. No i tak, takich gołębi, tu jest kilka, kilka fajnych lin gołębi. Wyszły takie tygrysy, jak widać, nie wiem, czy są dwa, obydwa są. No, dwa tygrysy takie e, pokolorowych. E, tu kilka gołębi jeszcze jest zarezerwowanych, reszta już praktycznie zostaje do, do, do rozpłodu. Jeszcze coś tam się przybierze, no ale tak to takie te gołębie są. <clears throat> Tu jest taki samczyk. On jutro ma iść do, do Lublina. Fenomenalny gołąb jest, fenomenalny. To jest taka linia gołębi z Nikołajewskich, co, co bardzo, bardzo fajne są. A tutaj jest, on jest taki seledynowy i jest samica tutaj od niego, taka młoda z pary, ale ee, ona ma no całkowicie ogon ma, nie ma ogona.
I ktoś tutaj napisał, czy na pewno są orliki polskie tutaj, no, no bo, bo to tak nikołajewskie i polskie. Tutaj mamy takiego samca wzorcowego polskiego gołębia. Nie wiem, czy go widać. Gołąb na takim krótszym dziobie. Tutaj jest to. Krótszy w dziobie, wybicie na głowie, szeroka pierś, niski na nogach, krótki gołąb. Wzorcowo powinien mieć dwanaście piór w ogonie. Kolor nie ma znaczenia. Kolor nie ma znaczenia, bo no, siwy, czerwony, e, takie podstawowe kolory, czarne, czarne, płowe to już wywodzą się, no i później wszystkie boki, no to wywodzą się z białych, z białych gołębi i z różnych kolorów, no to siwego, no tak jak e, e, boki są później wycho-, wy, wy, wyhodowywane z takich, z e, połączenia białego z siwym lub czerwonym płowym, to już dowolnie. No tak, nie wiem, gdzie ten samiec jest, bo on jest naprawdę takim wzorcowym gołębiem. Jakbym go dał radę złapać, to jak pokazałbym go w ręku. Ale tutaj. No i to samiec, to jest płowy taki wzorcowy polski gołąb. Z orlików, dwanaście piórek w ogonie, szeroki w piersi, głowa, głowa, oko białe. Krótszy dzióbek. Z Nikołajewskie trochę, trochę mają dłuższą głowę. Nie wiem, gdzie tam. No, układ, układ, układ głowy w ogóle jest inny. Dlatego jak niektórzy pytają, no to tam się staram odpowiedzieć, no bo ciężko pisać. Najlepiej pokazać na przykładzie. No tutaj jest ten samczyk. On jest zrobiony z takiego gołębia. Eee, I to jest linia czarnych, to są moje z czarnej linii gołębi. Fenomenalne w górze gołębie. Eee, fajne w budowie. I, no i tych młodych już w tym roku nie ma żadnego. Nie został żaden młody z tych gołębi. Wysprzedały się wszystkie. E, tam jest czarny, typowo polski gołąb. Orlik polski. Szeroki, krótki. Jak widać ogon, końcówkę lotków łączą się z ogonem. W większości te gołębie staram się tak samo, że tak były. E, pewnie, że nie zawsze się uda to tak w stu procentach, ale staram się, żeby te gołębie właśnie takie były. Nie, za, nie zawsze też się udaje uzyskać lot i wygląd. To tak nieraz nie do końca, no, no ale to jest tak, wymaga pracy. Eee, dlatego tu jest dużo takich linii otwartych i te gołębie już praktycznie nie będą latać. Znaczy tak jak same będą, ale, ale już ganiane nie będą, bo kiedyś to straciłem takiego białego z Nikołajewskich. E, te gołębie podbiły i, i, i się stracił jeden gołąb, złapał go jastrząb.
A te gołębie są e, wbrew pozorom spasowane pary niektóre takie, że no, do drugiego już ciężko było coś do, do, dobrać. Także e, niby gołębi jest dużo, ale jest z dziesięć linii pewnie różnych i przez to, przez to ciężko po prostu ciężko po prostu coś do później do tego dopasować. No, takie te gołąbki moje. Tutaj jest jedna połowę też jest zarezerwowane. Eee, dwa siwe jeszcze. Dwa siwe. Jedna bura samica, nie wiem gdzie ona jest. Ona jest z różowej linii. A tutaj jest, nie, nie, to nie ta. Jest taka samiczka siwa, raczej bura. A tam jest. Tam z tyłu jest taka bura samiczka na, na białym dziobie, ona ma żółte oko. Ale to jest z polskich, no, no nie zawsze, nie zawsze te gołębie wychodzą na białym oku, bo cofną się pokolenia i, i wyrzuci na, na żółtym oku. To nie jest taką wadą, no ale, ale powinny mieć białe oko. Samiec, samiec się wywodzi, samiec, samiec, on na białym, samica na białym, a, a młody wyrzuca na żółtym. No to, ale znowu w górze fenomenalny gołąb jest. Ta, ta bura samica i po, poza tym wszystkie z tych gołębi są e, dobre, do, to, to idą elegancko do góry. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. W razie jakichkolwiek pytań chętnie odpowiem. Takie to gołąbki. Teraz już taki martwy sezon bez